Ulica Praska tonęła w kasztanowych liściach, a niebo nad Łodzą miało ten ciężki, ołowiany odcień, który zapowiadał długą, mokrą jesień. W niewielkim szeregowcu, nieco odsuniętym od zgiełku centrum, mieszkała Ewa z mężem Tomaszem. Byli razem już dwanaście lat, wystarczająco długo, by znać nawzajem swoje cienie i światła, by nie potrzebować słów tam, gdzie wystarczyło spojrzenie, i by unikać tematów, które bolały zbyt mocno, by je dotykać. Tomasz był człowiekiem oszczędnym w słowach, ale nie w gestach. Pracował jako maszynista w łódzkiej lokomotywowni, wracał zmęczony, z dłońmi pachnącymi metalem i smarem, z kurtką nasiąkniętą zapachem zimnej stali. Zawsze nosił na szyi skórzany rzemyk, a na nim zawieszony stary, ciężki klucz. Nie pasował do żadnych drzwi w ich domu. Ale pasował do drewnianej komórki w ogrodzie, którą Tomasz zbudował własnoręcznie jeszcze przed ślubem. Z zewnątrz wyglądała zwyczajnie, ciemne deski, niewielkie zakratowane okienko, dach kryty papą. Jedynie kłódka na drzwiach była nowa, błyszcząca, jakby wymieniona zaledwie kilka dni temu. Tomasz nigdy nie pozwalał Ewie tam wejść. Mówił, że to jego miejsce, że są tam ostre narzędzia i rzeczy, które mogłyby ją zranić. Mówił to spokojnie, bez złości, ale z takim tonem, że Ewa nie próbowała dyskutować. Przez pierwsze lata małżeństwa nie miała zresztą powodu, by podważać jego słowa. Komórka była tylko tłem codzienności, cieniem w ogrodzie, gdzie kwitły róże i gdzie wiosną siadały kosy. Z czasem jednak coś w niej zaczęło drżeć. Może to przez ciszę, jaka wkradła się w ich życie po tym, gdy po latach badań i prób lekarze w końcu powiedzieli im, że dzieci nie będzie. Ewa próbowała się z tym pogodzić, ale pustka, która w niej rosła, szukała ujścia. Zaczęła więc zauważać drobiazgi, jak Tomasz nigdy nie zostawiał klucza bez opieki, nawet nocą zdejmował go i kładł tuż pod poduszką. Jak zamykał komórkę nawet wtedy, gdy tylko wychodził po drewno. Jak czasem siadał wieczorem przy oknie i patrzył w ciemność ogrodu z wyrazem twarzy, który nie pasował do jego milczącego spokoju. Pewnej nocy Ewa obudziła się i zauważyła, że łóżko obok jest puste. Spojrzała na zegar, dochodziła druga. Z okna w kuchni zobaczyła Tomasza, siedzącego przed komórką na starym, wiklinowym krześle. Nie palił papierosa, nie pił kawy. Po prostu siedział i patrzył na zamknięte drzwi, jakby czegoś oczekiwał albo z kimś rozmawiał. Gdy rano zapytała go o to, odpowiedział jedynie: muszę czasem sprawdzić, czy wszystko w porządku. I zaraz dodał: nie martw się, Ewka. Uśmiechnął się wtedy, ale w jego oczach nie było ciepła. Tylko zmęczenie i coś jeszcze, jakby cień smutku, który nie chciał zniknąć. Zaczęła zastanawiać się, co tak naprawdę znajduje się za drzwiami tej komórki. Czasem podchodziła tam w ciągu dnia, kiedy Tomasza nie było. Przykładała ucho do desek. Nic.
Cisza. Próbowała spojrzeć przez brudne, zakratowane okienko, ale widziała tylko kontury, jakiś regał, może skrzynkę. Wszystko wyglądało jak zwykły składzik. A jednak coś ją powstrzymywało przed próbą sforsowania zamka. Może lojalność, może strach, że znajdzie coś, czego wcale nie chciałaby znaleźć. Zaczęła o tej komórce śnić. Że drzwi otwierają się same, a za nimi światło, śmiech, czasem dziecięcy głos. Innym razem śniła, że Tomasz siedzi w środku i mówi do niej słowami, których nigdy nie wypowiedział na jawie. Śniła, że komórka to nie składzik, ale schronienie. Dla kogo? Dlaczego? W ciągu dnia wracała do rutyny, zakupy, obiad, herbaty z miodem. Ale wieczorem znów pojawiały się pytania. Czasem znajdowała ślady błota prowadzące od furtki do drzwi komórki, jakby ktoś tam był. Czasem klucz na szyi Tomasza błyszczał zbyt mocno, jakby niedawno był używany. A czasem wydawało jej się, że słyszy za ścian ogrodu czyjś cichy śmiech, krótki, jak echo czegoś, co nigdy nie powinno było tam istnieć. Jesień była coraz bardziej wilgotna. Drzewa gubiły liście, a słońce coraz rzadziej pokazywało się zza chmur. Ewa czuła, że coś się zbliża. Coś, co do tej pory spało zamknięte za drewnianymi drzwiami, a co już niedługo miało się obudzić. Okienko w komórce było brudne, matowe, jakby przez lata osadzała się na nim nie tylko kurz, ale też jakiś rodzaj celowego zapomnienia. Ewa podeszła do niego z drabinką i chusteczką w dłoni. Próbowała przetrzeć szybkę, ale szkło zdawało się być zmatowiałe od środka. Ujrzała jedynie rozmyte kontury czegoś ciemnego, może regału, może skrzyni, wszystko bez wyrazu, bez znaczenia. Oparła czoło o chłodną szybę i westchnęła. Poczuła frustrację, ale też wstyd, że znów kręci się wokół czegoś, co przecież tyle razy obiecywała uszanować. Parę dni później, idąc z warzywniaka, natknęła się na Zofię, staruszkę z sąsiedztwa, która zwykle siedziała na ławce przy furtce i karmiła koty. Zofia zapytała zwyczajnie o zdrowie Tomasza, po czym, zupełnie mimochodem, wspomniała coś, co utkwiło Ewie głęboko pod skórą. Kiedyś, może z dziesięć lat temu, słyszałam śmiech dziecka z waszego ogrodu. Taki radosny, jakby ktoś w berka grał. Uśmiechnęła się ciepło i dodała, pomyślałam wtedy, że może cud się zdarzył. Ewa zamarła z torbą ziemniaków w ręku. Nie zapytała o więcej, nie chciała wzbudzać podejrzeń, ale to jedno zdanie zaczęło żyć w niej jak echo. Nie znała dziecka, które by się u nich bawiło. Nie było przecież żadnych wizyt, żadnych sąsiadów z maluchami. Ich dom zawsze był cichy, aż za bardzo. Wieczorem usiadła w kuchni, patrząc na klucz wiszący na szyi Tomasza. Poczuła coś, czego nie potrafiła nazwać, nie była to zazdrość, ani strach, raczej przeczucie, że przez wszystkie te lata nie znała go do końca. Nie podejrzewała go o zdradę.
To byłoby zbyt banalne. Ale zaczęła się domyślać, że za tą komórką kryje się coś znacznie bardziej osobistego. Coś, co zbudował nie dla siebie, ale może dla kogoś innego. Albo czegoś, co nigdy się nie wydarzyło, a jednak wciąż żyło w jego sercu. Zaczęła przyglądać się Tomaszowi uważniej. Jego ruchom, spojrzeniom. Zaczął częściej zamykać się w sobie. Gdy siadał na kanapie, zdawał się być nieobecny. Patrzył gdzieś przez okno, jakby widział coś, czego ona nie widziała. Kiedy raz wspomniała o adopcji, od razu zmienił temat. A gdy sąsiadka z naprzeciwka przyszła z wnuczką i dziewczynka zaczęła śmiać się w ogrodzie, Tomasz odszedł w milczeniu do Olteni, zostawiając niedopite kakao na stole. To było subtelne, ale Ewa to zauważyła, każde wspomnienie o dzieciach, każdy dźwięk ich głosu sprawiał, że w oczach Tomasza gasło światło. Pewnego wieczoru, gdy Tomasz zasnął w fotelu, Ewa przeszukiwała stary album ze zdjęciami. Natrafiła na fotografię sprzed lat. Tomasz siedział w pociągu, trzymając na kolanach duży pakunek owinięty w kolorowy papier z nadrukiem dinozaurów. Ewa nie pamiętała tej paczki, nie wiedziała, komu była przeznaczona. Na odwrocie zdjęcia ktoś napisał tylko lipiec, Wrocław. Nic więcej. Próbowała sobie przypomnieć, co się wtedy działo, ale wspomnienia były rozmazane. W tym samym roku Tomasz zniknął na dwa dni. Powiedział wtedy, że musiał pojechać do chorego kuzyna. Ale kiedy wrócił, miał czerwone oczy i milczał przez pół wieczoru. Usiadł w komórce, a potem długo chodził po ogrodzie, jakby szukał miejsca dla własnych myśli. Ewa przypomniała sobie, że wtedy też przez kilka dni nie pozwalał jej podlewać kwiatów z ogrodowego kranu, tłumacząc to naprawą zaworu. Drobiazgi zaczęły układać się w coś większego. Schemat, który jeszcze niczego nie zdradzał, ale domagał się zrozumienia. Im bardziej próbowała złożyć to w całość, tym mniej wszystko miało sens. Czy możliwe, że Tomasz coś stworzył? Kogoś? A może był tylko cieniem kogoś, kto miał się pojawić, ale nigdy nie przyszedł? Nie mogła spać. Leżała, słuchając oddechu męża, i myślała o tej paczce, o śmiechu z ogrodu, o zniknięciu na dwa dni. W środku niej budowało się napięcie, ciche, ale nieustępliwe. I mimo że nie miała dowodów, czuła, że drzwi do tej komórki prowadzą do czegoś więcej niż do narzędzi i starych skrzynek. Do czegoś, co Tomasz nosił w sobie przez lata, co zamknął za sobą i zasłonił cichą miłością, która teraz zaczynała pękać od ciężaru tajemnicy. Zaczęło się od kaszlu, który nie chciał minąć. Tomasz zbywał go machnięciem ręki, mówił, że to tylko zmęczenie, przeciąg, kurz z pracy. Ale z każdym tygodniem jego twarz stawała się bardziej blada, a ciało jakby coraz cięższe, jakby coś wewnątrz niego zapadało się w sobie. Ewa widziała, że coś jest nie tak, ale Tomasz przez długi czas nie chciał iść do lekarza. Dopiero kiedy pewnego poranka z trudem wstał z łóżka i oparł się o ścianę z siłą, jakby dźwigał cały świat, zgodził się na wizytę.
Diagnoza przyszła szybko i uderzyła jak grad w szybę, rak płuc w zaawansowanym stadium. Lekarze nie zostawiali złudzeń. Kilka miesięcy, może krócej. Zalecali hospitalizację, intensywną terapię paliatywną, ale Tomasz tylko pokręcił głową. Nie chciał umierać wśród obcych ścian i dźwięków respiratorów. Chciał wrócić do domu, do swojego ogrodu, do ciszy, którą znał. Ewa nie protestowała. Choć serce jej krzyczało, skłoniła się do jego woli. Od tej chwili każdy dzień wypełniony był troską. Ewa uczyła się podawać leki, myć ciało bez naruszania godności, gotować lekkie zupy, które Tomasz czasem zjadał bez słowa. Ich mieszkanie zamieniło się w azyl ciszy i czułości. Przez okno wpadało jesienne światło, liście szurały po chodnikach, a wewnątrz panowała niepokojąca harmonia. Tomasz mówił coraz mniej, ale klucz do komórki nadal nosił. Nawet gdy nie miał już siły wstać, prosił, by rzemyk z kluczem wisiał na krześle obok łóżka. Ewa raz zapytała, czy nie chce, by to ona teraz zajmowała się tym miejscem. Odpowiedział tylko, że wszystko ma swój czas. Były dni, gdy wydawało się, że może jednak coś się poprawi. Tomasz uśmiechał się, patrzył na drzewa, próbował wypowiedzieć żart. A potem przychodziły noce, w których nie mógł oddychać. Wtedy Ewa siadała przy nim, trzymała go za rękę i szeptała o miejscach, których nigdy nie odwiedzili, o dzieciach, których nigdy nie mieli, o snach, które śnili tylko razem. Jednej takiej nocy, kiedy leżał z zamkniętymi oczami, a ona poprawiała koc, otworzył powieki i spojrzał prosto w nią. Głos miał ledwie słyszalny, ale ton był wyraźny. Zostaw komórkę zamkniętą. Nie zaglądaj tam. Obiecaj mi, Ewo. Milczała przez chwilę. Potem skinęła głową, choć w sercu czuła, że nie zdoła dotrzymać tej obietnicy. Kilka dni później Tomasz zmarł we śnie. Cicho, bez bólu, jakby po prostu zasnął i odszedł do świata, w którym nie było już ciężaru. Ewa siedziała obok przez wiele godzin, zanim zadzwoniła po lekarza. Nie potrafiła się ruszyć. Jakby śmierć nie przyszła do niego, ale między nich, rozdzielając dwoje ludzi, którzy zawsze byli jak jedno. Pogrzeb odbył się w deszczu. Mała grupa znajomych, kilka zniczy, garść słów wypowiedzianych przez księdza, które zlewały się z szumem padających kropel. Grób był prosty. Tylko drewniany krzyż z jego imieniem i datą. Gdy wszyscy już odeszli, Ewa została sama, patrząc, jak błoto osuwa się z wykopu, jak wiatr ugina gałęzie klonów, jak listopad przejmuje wszystko, co jeszcze było żywe. Wróciła do pustego domu, który brzmiał echem kroków i niewypowiedzianych słów. Przez kilka dni chodziła jak w transie, wykonując ruchy z automatu. Zamiatała liście z ganku, parzyła herbatę dla nieistniejącego już gościa. Aż któregoś wieczoru, gdy postanowiła schować rzeczy Tomasza do szafy, sięgnęła po jego stary płaszcz wiszący w przedpokoju. W kieszeni coś zagrzechotało.
Mały, zimny przedmiot. Wyjęła go z drżeniem rąk. Był to klucz. Nie ten, który nosił przy szyi. Ten był starszy, przetarty, ale bez wątpienia pasujący do kłódki w komórce. Patrzyła na niego długo, jakby trzymała w dłoni czyjeś serce. Nie wiedziała, co czuje. Smutek? Strach? A może wdzięczność? Przez chwilę przyszło jej do głowy, że Tomasz zostawił jej ten klucz celowo. Że wiedział, że kiedyś nie wytrzyma. A może zostawił go tylko przez zapomnienie. Nie miała odpowiedzi. Tylko ciszę i kawałek metalu, który teraz ważył więcej niż wszystkie pytania razem wzięte. I ogród, w którym czekały drzwi, drzwi, za którymi kryło się coś, czego nie miała jeszcze odwagi odkryć. Pierwsze dni po pogrzebie upłynęły Ewie w zawieszeniu, jakby czas nie miał już żadnego znaczenia. Nie potrafiła zająć się niczym konkretnym, nie miała siły czytać, oglądać telewizji, nawet gotowanie stało się czynnością wykonywaną bez celu. W domu wszystko przypominało o Tomaszu, kubek na półce, jego sweter przewieszony przez oparcie krzesła, para butów przy wejściu. Ale najwięcej ważyły drzwi komórki w ogrodzie. Wystarczyło jedno spojrzenie przez okno kuchenne, by poczuć, jak w niej wzbiera napięcie. Klucz, który znalazła w kieszeni jego płaszcza, leżał na parapecie, jak wyrzut sumienia i obietnica jednocześnie. Przechodziła obok ogrodu wielokrotnie, ale nie miała odwagi nawet zbliżyć się do drzwi. Wiedziała, że gdy raz je otworzy, nie będzie już odwrotu. A jednak z każdym dniem ta potrzeba stawała się silniejsza, bardziej uporczywa, jak cichy głos w głowie, który nie dawał spokoju. Pewnej nocy, gdy znowu nie mogła zasnąć, usnęła na chwilę nad kubkiem ostudzonej herbaty. W śnie zobaczyła Tomasza, siedzącego w komórce na dziecięcym krzesełku, z dłońmi złożonymi na kolanach. Patrzył na nią z łagodnym smutkiem i szeptał, on czekał. Teraz twoja kolej. Obudziła się z bijącym sercem, zimnym potem na karku i nieodpartym przekonaniem, że dłużej już nie może czekać. Następnego ranka, nie patrząc w lustro, założyła kurtkę i wyszła na ogród. Klucz trzymała w dłoni tak mocno, że wbijał się w skórę. Drzwi komórki wyglądały tak samo jak zawsze, drewniane, lekko odrapane, z kłódką, która przez lata była symbolem zakazu. Wsunęła klucz i usłyszała charakterystyczny klik. Zawiasy skrzypnęły przeciągle, jakby budząc się z długiego snu. Przez chwilę nie mogła się poruszyć. Potem uchyliła drzwi i zrobiła krok w głąb. Powietrze wewnątrz było suche, pachniało drewnem i czymś jeszcze, słodką nutą kurzu, jakby ktoś tam przechowywał wspomnienia, a nie przedmioty. To, co zobaczyła, zatrzymało ją w miejscu. Komórka nie była narzędziownią, nie było tam gwoździ, młotków ani puszek z farbą. Przestrzeń zmieniła się w coś zupełnie innego, w pokój dziecka. Ściany zostały pomalowane ręcznie, tu żółty słoń, tam zielony miś, dalej niezdarne, kolorowe litery układające się w słowo mama.
Nad nimi serduszka, uśmiechnięte buzie, tęcze. Na podłodze leżał pluszowy królik, wyblakły od czasu, ale czysty. W kącie stało niewielkie łóżeczko z miękką pościelą, a na niej złożony kocyk i poduszeczka z wyhaftowanym imieniem, Olek. Obok na półce dziecięce książeczki, kredki, kilka drewnianych zabawek. Wszystko zadbane, ułożone z czułością, jakby ktoś dopiero co wyszedł i miał zaraz wrócić. Ewa nie mogła uwierzyć w to, co widzi. Szła powoli, jakby bała się poruszyć powietrze. Każdy przedmiot wydawał się opowiadać swoją własną historię. Na stoliku przy ścianie leżał zeszyt, gruby, w twardej okładce, z dziecięcym rysunkiem na okładce i tytułem wypisanym starannie: Dla ciebie, synku. Zadrżały jej palce, gdy sięgała po niego. Otworzyła na chybił trafił i zaczęła czytać. Zeszyt był dziennikiem. Nie dziecka, ale dorosłego mężczyzny, ojca, który pisał do syna, którego nigdy nie było. Dziś pomalowałem ścianę na niebiesko. Myślę, żeby ci się spodobała. Wyobrażam sobie, że lubisz dinozaury, dlatego namalowałem jednego nad łóżkiem. Ewa nie może tu przyjść. Nie zrozumiałaby. Myśli, że to tylko składzik. Może tak lepiej. Każda strona była wypełniona miłością, nadzieją, wyobrażeniami. Tomasz pisał o tym, jak codziennie mówi dobranoc do pustego pokoju. Jak czeka, aż przyjdzie sen, w którym Olek istnieje naprawdę. Jak boi się, że Ewa się dowie i pomyśli, że zwariował. Ale bardziej bał się, że nic nie zrobi, że nie da temu uczucia żadnej formy. Ewa usiadła na dziecięcym stołeczku. Trzymała zeszyt jak relikwię i czuła, jak całe jej wnętrze rozsądza mieszanina bólu, zdumienia i niewypowiedzianej czułości. Tomasz nie miał dziecka. Nigdy nie miał. Ale stworzył cały świat, tylko dla niego. Z desek, z farb, z tęsknoty, która nie pozwalała mu się poddać. Patrzyła na ściany, zabawki, kredki i już wiedziała. Ten pokój to nie był sekret. To było serce Tomasza, bijące przez lata w rytmie niespełnionej ojcowskiej miłości. I przez wszystkie te lata nikt poza nią nie miał o tym pojęcia. Ewa przewracała kolejne strony zeszytu, a słowa Tomasza wbijały się w nią delikatnie, lecz nieubłaganie, jak deszcz w glebę, powoli, głęboko, aż do rdzenia. Każdy wpis był jak list do kogoś, kto żył jedynie w wyobraźni, lecz istniał tak realnie, że niemal dało się go usłyszeć, poczuć jego obecność, dziecięcy krok na drewnianej podłodze, śmiech odbijający się od ścian. Tomasz opisywał, jak samodzielnie skręcał meble, jak długo wybierał odcień błękitu do ścian, jak malował kredkami postacie, które miały przypominać rodzinę. Pisał o tym, jak wyobrażał sobie poranki, kiedy ich syn, Olek, zbiegałby po schodach z potarganymi włosami, a Ewa nalewałaby mu kakao do miseczki z dinozaurem.
Pisał, że wyobrażał sobie ich wspólne wieczory, kiedy czytałby mu plastusiowy pamiętnik, a potem gasiłby lampkę i zostawiał uchylone drzwi, by chłopiec nie bał się ciemności. Niektóre wpisy były wesołe, pełne czułości, jakby Tomasz naprawdę bawił się z dzieckiem, które tylko on widział. Inne, pełne bólu. Szczególnie jeden, gdzie napisał, że kupił malutkie buciki i schował je do pudełka, bo nie mógł się powstrzymać. Wiem, że to głupie, pisał, ale kiedy trzymam je w dłoni, czuję, jakbyś naprawdę był ze mną. Jakbyś tu istniał, nawet przez chwilę. W tych słowach nie było szaleństwa. Była czysta, krucha tęsknota za czymś, co nigdy się nie wydarzyło, ale było tak silnie obecne, że musiało znaleźć ujście. Ten pokój był jego drogą. Jego pomnikiem miłości, jego ucieczką od bezsilności. Tomasz nie chciał, by syn istniał na papierze. Chciał, by istniał w przestrzeni, w zapachu farby, w dotyku zabawek, w światłocieniach rzucanych przez dziecięcą lampkę. Ewa zamknęła zeszyt powoli, jakby nie chciała sprawić hałasu w miejscu, które miało swój własny rytm oddechu. Łzy płynęły jej po policzkach, ale nie były to łzy złości ani żalu. Raczej łzy spotkania z czymś, co było większe niż ona sama, niż ich wspólna historia. Wyszła z komórki i zostawiła drzwi uchylone. Nie potrafiła ich już zamknąć. Nie po tym, co zobaczyła. Drzwi nie były już barierą, stały się bramą do świata, który Tomasz stworzył z miłości, nie z szaleństwa. Nazajutrz przyniosła z poddasza pudełko ze swoimi starymi zabawkami. Lalkę bez oka, misia z przetartym futerkiem, grzechotkę, którą mama zachowała na pamiątkę. Położyła je obok zabawek Tomasza, jakby ich wspólne dzieciństwo, jego wyobrażone i jej prawdziwe, mogły się w tym miejscu spotkać. Potem pomalowała jedną ze ścian na ciepły żółty kolor, przetarła mebelki z kurzu i postawiła na stoliku małą nocną lampkę z materiałowym abażurem w gwiazdki. Wieczorem zapaliła ją i usiadła na małym krzesełku. Pokój był teraz jasny, ciepły, żywy. Nie był już tylko śladem po nieobecnym. Stał się schroniskiem, miejscem, w którym marzenia i ból mogły istnieć obok siebie bez potrzeby wyjaśniania. Kilka tygodni później Ewa po raz pierwszy przekroczyła próg domu dziecka. Nie dlatego, że chciała coś sobie zrekompensować. Nie po to, by zastąpić. Ale by podzielić się tym, co odkryła. Czytała dzieciom bajki, przynosiła ciastka, sadziła z nimi kwiaty w doniczkach. Z każdym spotkaniem czuła, że to, co pozostawił Tomasz, nie kończy się w czterech ścianach drewnianej komórki. To była jego spuścizna, nie w nazwisku, nie w fotografii na grobie, ale w miłości, którą zasiał i którą teraz ona mogła przekazywać dalej. Do komórki zaglądała codziennie.
Czasem tylko na chwilę, czasem siadała na podłodze i pisała w zeszycie Tomasza swoje własne listy. Pisała do Olka, jakby naprawdę kiedyś się spotkali. Opowiadała mu o świecie, o dzieciach, o tym, że jego tata był człowiekiem, który potrafił kochać tak bardzo, że zbudował cały wszechświat z drewna, kredek i ciszy. Któregoś dnia napisała jedno zdanie i zamknęła zeszyt. Ostatnie zdanie tej historii. Może nigdy go nie poznaliśmy, ale ten chłopiec istniał, w naszym sercu, w tej komórce i w tym, co teraz robimy dla innych.